Gościem I S B News T V podczas Europejskiego Kongresu Finansowego jest wiceprezes do spraw finansowych Jastrzębskiej Spółki Węglowej, pan Robert Ostrowski.
Dzień dobry.
Panie prezesie, spółka ma na pewno wiele do wykonania, ale też wiele możliwości, jeśli chodzi o redukcję śladu węglowego, o czyste środowisko. Jak to wygląda w pana spółce? Przede wszystkim, jak to jest istotne, jak to wyceniają inwestorzy, rynek kapitałowy generalnie, takie działania spółek?
A dziękuję za bardzo ważne pytanie, panie redaktorze. Po pierwsze, cieszę się, że kolejny raz możemy brać udział w Europejskim Kongresie Finansowym. Dla nas to jest okazja w tym gronie instytucji finansowych pokazać, na czym polega działalność Jastrzębskiej Spółki Węglowej w tych nowych realiach, realiach, które odnoszą się bardzo mocno i na wprost do polityki klimatycznej. Może tylko na początek powiem, że wdrożona dyrektywa w zeszłym roku C S R D w zakresie raportowania tych aspektów klimatycznych obejmie w Europie około pięćdziesiąt tysięcy przedsiębiorców, więc widać, jak bardzo ważną kwestią są te rzeczy, o których pan, o które pan zapytał w swoim pytaniu. Jastrzębska Spółka Węglowa podchodzi do tematu bardzo odpowiedzialnie, jako podmiot, który jest notowany na giełdzie W I G dwadzieścia i jesteś uczestnikiem rynku i kapitałowego, i finansowego. Ze względu na skalę działalności i nasze cele długoterminowe, które są określone, opisane w strategii, czyli rozwój core biznesu opartego na wydobywaniu węgla koksowego, czyli surowca, który jest kompletnie inny od węgla energetycznego. Węgiel koksowy nie jest paliwem, które można spalać, produkując prąd, ciepło i inne media, tylko jest to surowiec, który służy do produkcji koksu, a ten z kolei jest nieodzownym czynnikiem do produkcji stali w ujęciu tradycyjnym, czyli w oparciu o wielkie piece. A takiej stali w skali roku na świecie produkuje się e, około dwa miliardy ton łącznie, średnio, globalnie. siedemdziesiąt pięć procent mocy jest zlokalizowana w Azji, głównie w Chinach, ale siedemdziesiąt dwa procent z tego wolumenu opiera się o właśnie o wielkie piece, a więc również o ten wsad bazujący na koksie. I faktycznie strategia Jastrzębskiej Spółki Węglowej, raz jeszcze powiem, firmy z W I G dwadzieścia, Skarb Państwa ma pięćdziesiąt pięć procent udziałów, ale reszta należy do innych akcjonariuszy. Z jednej strony odczuwamy presję ze strony tych akcjonariuszy, Często to fundusze zagraniczne, amerykańskie, europejskie, które jasno mówią, że będą inwestowały w akcje spółek, które poważnie traktują redukcję tego śladu węglowego, redukcję oddziaływania na środowiska w ujęciu negatywnym. I nasza strategia opiera się o dwa filary. Jeden filar to jest ten core biznesowy, czyli rozwijanie działalności dotyczącej kopalń i koksowni. Planujemy do roku dwa tysiące trzydziestego zwiększyć wydobycie do szesnastu milionów ton węgla. Na dzisiaj jest to około czternastu. I zwiększyć udział węgla koksowego jako tego czynnika i surowca, który jest na liście Unii Europejskiej jako surowiec krytyczny dla Unii Europejskiej. Tam jest na dzisiaj trzydzieści surowców, które z perspektywy rozwoju cywilizacji, populacji, dobrostanu Unii Europejskiej, bez którego ten rozwój jest niemożliwy. I węgiel koksowy pełni tak ważną rolę, że Unia Europejska od już kilku lat wpisuje ten surowiec na listę surowców krytycznych, ale z drugiej strony oczekuje, że takie firmy jak Jastrzębska Spółka Węglowa, które mają wpływ na środowisko, w swojej strategii uwzględnią również cele klimatyczne. I drugim filarem naszej strategii jest właśnie ten filar oparty o E S G, o cele związane z redukcją oddziaływania na środowisko. Główny to jest oczywiście oddziaływanie na powietrze. Takim głównym czynnikiem, gazem, który emitujemy w związku z naszą działalnością wydobywczą, jest oczywiście metan. Rocznie jest około trzystu osiemdziesięciu milionów metrów sześciennych metanu do atmosfery uwalniane. Z tego na dzisiaj duża część jest wyłapywana i zagospodarowana, ale w ramach tych celów klimatycznych Jastrzębska Spółka Węglowa chce ograniczyć emisję metanu do powietrza w taki sposób, ażeby do roku dwa tysiące trzydziestego ogółem wychwytywać około pięćdziesiąt procent metanu i z tego dziewięćdziesiąt pięć procent zagospodarować, czyli spalić, uzyskując energię elektryczną, energię cieplną, chłód do klimatyzacji i inne media, które są potrzebne do działalności naszych kopalń.
To będzie wymagało dodatkowych inwestycji, nakładów finansowych przez spółkę? Czy to się dzieje po prostu automatycznie?
Tak, oczywiście. Nie, to się nie dzieje automatycznie, to jest um, wymagania, które są wpisane w cele klimatyczne, czyli docelowo oczywiście uzyskanie neutralności klimatycznej. My też to wpisaliśmy w naszej strategii do roku dwa tysiące pięćdziesiątego i to są cele bardzo ambitne. Wiążą się z potężnymi nakładami inwestycyjnymi, czyli poza tą sferą core biznesową, która też wymaga nakładów, bo ciągły rozwój kopalń, udostępnienie nowych kolejnych pokładów węgla, zwiększanie wolumenu wydobycia wymaga ogromnych inwestycji i to jest rząd dziesiątek miliardów złotych, ale z drugiej strony cała sfera środowiskowa wymaga również podobnych działań, również inwestycji, które są zaplanowane, ujęte w strategii, nie tylko w obszarze metanu, bo kolejnymi celami, które dotyczą tej części E S G, części zielonej dla J S W i całej grupy kapitałowej, to jest również zabezpieczenie potrzeb energetycznych poprzez dostawę ze źródeł O Z E.
I one po części będą pochodziły z własnych źródeł, które chcemy wybudować na terenie naszych kopalń. Chcemy, żeby kopalnie się zazieleniły. To nie jest zwykły greenwashing, tylko chcemy zbudować farmy fotowoltaiczne, których łączna moc będzie około osiemdziesięciu megawattopików. A ponadto również jesteśmy zaawansowani w rozmowach z dostawcami takiego zielonego prądu, albo poprzez farmy, które będziemy wspólnie rozwijać, albo kupimy gotowe, które już będą produkowały zielony prąd, albo poprzez podpisanie umów P P A, które nam zabezpieczą na długie lata dostawy zielonego prądu.
Rozumiem, że spółka nie będzie tego w stanie sfinansować ze środków własnych, tylko trzeba się będzie posiłkować kredytem, emisjami obligacji i tak dalej. Czy w związku z tym, że są to inwestycje właśnie w zieloną energię, w E S G, czy jest łatwiej rozmawiać z bankami, z instytucjami finansowymi, z potencjalnymi, y, innymi mm, organizacjami, które by mogły to współfinansować, dzięki temu, że właśnie idziecie w kierunku zielonym?
Czy panie redaktorze, ogólnie oczywiście rynek kapitałowy, rynek finansowy ma udział teraz taki mocny fokus na ten obszar rozwoju firm. Firmy wydobywcze są postrzegane ciągle jako takie mm, trochę passé. Jastrzębska Spółka Węglowa, która, jak powiedziałem, nie zajmuje się węglem energetycznym, nie wydobywa paliw, tylko zupełnie inny surowiec, co więcej nawet surowiec krytyczny z perspektywy Unii Europejskiej.
Ale dla takiego chyba zwykłego zjadacza chleba to jest to samo.
Banki, no tak, tylko jak gdyby dojście do świadomości, tak, wszystkich interesariuszy, tak, i akcjonariuszy, i rynku kapitałowego, czy rynku finansowego, traktujemy jako pewnego rodzaju misję.
Znaczy mówię o postrzeganiu, nie? Nie? Mhm.
My na dzisiaj możemy powiedzieć, że w zakresie pozyskiwania finansowania mamy już pewien sukces tego zielonego finansowania. W kwietniu podpisaliśmy umowę z grupą konsorcjum banków i instytucji finansowych, bo nie tylko banki, na kwotę miliard sześćset pięćdziesiąt milionów złotych w takim frameworku, w takiej formule Sustainable Linked Loan, czyli to jest finansowanie przeznaczone na zrównoważony rozwój. Co to oznacza? Że poza tym rozwojem core biznesowym, czy tam też są środki zaplanowane do rozwoju naszych kopalń, pewna część jest dedykowana pod kątem inwestycji w ochronę środowiska, właśnie w ograniczenie emisji, w tą gospodarkę energooszczędną, w pozyskiwanie zielonego prądu. I to jest formuła, która dla firm właśnie z takiej branży, jesteśmy pierwszą firmą w branży wydobywczej chyba w Europie, albo jedną z, z pierwszych. W Polsce jesteśmy w tej części Europy na pewno pionierem, która tego typu formułę po pierwsze udało się ją pozyskać, zaadaptować na warunki firmy węglowej, górniczej.
I to ma, myślę, jest takim prekursorem do dalszych działań w zakresie pozyskania finansowania. Na dzisiaj, biorąc pod uwagę płynność finansową grupy, te środki dodatkowo zabezpieczają płynność na kolejne lata i zabezpieczają też płynność realizacji inwestycji, również tych zielonych. Dlatego powiedział, banki patrzą przez pryzmat dzisiaj oceny firmy, która wnioskuje finansowanie, czy taki zielony filar w strategii działania tej spółki jest również opisany i zdefiniowany. My taki zielony filar opisaliśmy i to nam umożliwiło rozmowy z bankami i przekonanie banków do tego, żeby decyzje kredytowe dla Jastrzębskiej były podjęte.
A z drugiej strony, czy rozmowa z klientami, z odbiorcami produktu, też to, że jesteście zieleni, że idziecie w zieloną stronę, ułatwia negocjacje, rozmowy, jesteście przez nich lepiej postrzegany, łatwiej się te rozmowy, negoc- kontrakty negocjuje?
Oczywiście, że tak. Warto podkreślić, że Jastrzębska Spółka Węglowa sprzedaje swoje produkty w dużej części do klientów zagranicznych, wielkich koncernów stalowych, metalurgicznych, nie tylko w Europie, gdzie temat tej zieloności jest bardzo mocno podkreślany i w tych łańcuchach dostaw, łańcuchach wartości coraz więcej zależności bazuje na tym, czy w sposób odpowiedzialny poszczególne ogniwa podchodzą do kwestii środowiskowych, klimatycznych. My już dostajemy pytania od wielu naszych klientów, od koncernów, na ile podchodzimy odpowiedzialnie do tego rozwoju opartego również o cele środowiskowego. My je potwierdzamy, bo oczywiście jesteśmy wiarygodni, spółka giełdowa. No i to ma znaczenie. My liczymy też ślad węglowy. Od roku dwa tysiące siedemnastego dla produktu i wchodzimy również w zakresie pierwszym i drugim. I również zaczynamy również raportowanie dla organizacji, dla instytucji w tych zakresach. I to jest głównie właśnie pod kątem naszych kontrahentów, klientów. Ja myślę, że w perspektywie kolejnych paru lat firmy, które nie odpowiedzą na, na sposób odpowiedzialny na tego typu zapotrzebowanie, po prostu będą eliminowane z łańcucha dostaw. My chcemy tej sytuacji uniknąć i dlatego między innymi bierzemy udział w takich konferencjach, żeby komunikować nie tylko informacje w zakresie działalności podstawowej, działalności kopalń, ale również podkreślać znaczenie tego zielonego filara Jastrzębskiej Spółki Węglowej.
A teraz jako agencja informacyjna chciałbym też troszkę o produkcie, o tej korowej działalności zapytać. Niedawno poznaliśmy wyniki ubiegłego roku, pierwszego kwartału. Prosiłbym o kilka słów na ten temat, plus no co, co, co w kolejnych kwartałach, co pan przewiduje, jak może wyglądać rynek, jak mogą wyglądać ceny, jak może ten rok zakończyć się dla spółki.
To jest bardzo złożone spektrum różnych zagadnień, które wiążą się z odpowiedzią na takie pytanie, no bo wyniki są zaraportowane, pierwszy kwartał, zysk netto około miliard dwieście, czwarty kwartał roku ubiegłego również miliard dwieście mniej więcej milionów zysku, podobne EBITDA na poziomie około dwóch miliardów. Więc firma na dzisiaj przy tym poziomie cen i kosztów wykazuje się dość dobrą rentownością i płynnością.
I oczywiście obserwujemy te czynniki, które mogą w przyszłości zadziałać in plus lub in minus na poziom naszych przychodów, na wielkość sprzedaży. Z jednej strony mamy oczywiście podpisane kontrakty ramowe z kluczowymi klientami na sprzedaż węgla i koksu, niektóre nawet do roku dwa tysiące dwudziestego dziewiątego, więc nasi klienci potwierdzają zainteresowanie współpracą strategiczną z grupą kapitałową J S W. Z drugiej strony ta silna polityka klimatyczna Unii Europejskiej, gdzie mamy gdzieś na horyzoncie rozporządzenie metanowe, które jeszcze nie do końca wiadomo, jak zadziała na producenta surowca krytycznego, jakim jest J S W, po roku dwa tysiące trzydziestym, bo w tej perspektywie na razie mamy w pewnym sensie spokój. Z drugiej strony potencjalne zakończenie wojny na Ukrainie z kwestią odbudowy praktycznie wszystkich elementów gospodarki i życia społeczeństwa, co wygeneruje dodatkowy potężny popyt na stal, a węgiel koksowy i koks są tym kluczowym elementem do produkcji stali. Więc mamy w perspektywie kolejnych lat zjawiska, które mogą zadziałać bardzo mocno na plus, ale też takich, które potencjalnie rodzą ryzyko i oczywiście te, które rodzą ryzyko, są przedmiotem naszych działań. To nie jest tak, że czekamy na to, co się stanie po roku dwa tysiące trzydziestym. Temat metanu jest w zakresie naszego zainteresowania, nie tylko co do możliwości wychwytywania i spalania, ale też tej drugiej połowy emisji, która pochodzi z powietrza wentylacyjnego. To jest metan o bardzo niskim stężeniu, gdzie dotychczas dostępne na dzisiaj technologie nie umożliwiają wychwytywania tego metanu i stąd on wydobywa się wraz z powietrzem do atmosfery. Natomiast na świecie prowadzi się dość zaawansowane badania co do możliwości wychwytywania tego metanu i to jest naszym celem, żeby w ciągu kolejnych kilku lat taką technologię pozyskać i wdrożyć na naszych kopalniach, aby ten ślad węglowy zminimalizować i ten cel klimatyczny zeroemisyjności netto w roku pięćdziesiątym również osiągnąć.
I ostatnie pytanie takie bardziej szczegółowe, bo wspomniał Pan o planach wzrostu o dwa miliony ton rocznie wydobycia. Kiedy to się może wydarzyć i w jaki sposób to będzie osiągnięte? Czy wzrostem wydajności, czy na przykład nowa jakaś szyb, nowa, nowa kopalnia, czy może jakieś akwizycje, niekoniecznie w Polsce?
Akwizycję na razie zostawiamy z boku. Te szesnaście milionów ton. My się zbliżymy już do tego poziomu wydobycia w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. I w jaki sposób? No po pierwsze uruchamiamy, no dzisiaj to jest ruch Bzie.
W tym roku powinny już działać do końca roku dwie ściany, potencjalnie z wydajnością około miliona ton węgla i to dobrej jakości węgla koksowego. Pierwsza ściana ruszy jeszcze pod koniec czerwca, druga w grudniu. I inne działania na kopalniach, nowe pokłady, głębienia szybów na tych naszych już tradycyjnych kopalniach typu Pniówek, Zofiówka, Borynia, ale również Budryk, pozwolą nam z roku na rok ten wolumen węgla zwiększać i to jest efektem normalnych, organicznych działań, które na dzisiaj wymagają inwestycji. My to raportujemy, że ten capex niestety w jakimś sensie oczywiście nam rośnie, ale ten capex przełoży się na właśnie wzrost wolumenu wydobycia w kolejnych latach.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.